Do hymnu. Spotkaliśmy się dzisiaj, aby uczcić medalami żołnierzy Armii Krajowej. Dla nas, młodego pokolenia, jesteście wzorami do naśladowania. Cieszymy się, że możemy w dzisiejszych trudnych czasach uczyć się od Was, co oznaczają słowa miłości do ojczyzny oraz braterstwa i honoru.
Szanowni Państwo, Zespół Szkół nr 4 imienia Armii Krajowej. Rok 1995, od tego momentu ówczesny Zespół Szkół Kolejowych przyjął to zaszczytne imię. Pracowaliśmy jako szkoła przez wiele lat, aby zasłużyć na Wasze zaufanie. Myślę, że to zaufanie kombatantów jest dla nas bardzo, bardzo cenne. Dowodem Waszego zaufania jest chociażby to, że powierzyliście szkole sztandar Armii Krajowej. Tutaj prowadząca dziękowała za lekcje, żywe lekcje historii. Myślę, że jesteśmy naprawdę wielką szkołą, która potrafi ideę patriotyzmu, ideę, za które walczyliście, przekazywać młodzieży. Również to, że nazywacie Zespół Szkół nr 4 waszą szkołą, to też jest dla nas wielki zaszczyt.
Panie generale, czcigodni żołnierze, kochani żołnierze Armii Krajowej, droga młodzieży, drodzy pedagodzy. Dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Myślę, że uczestniczymy w bardzo wzruszającej uroczystości. Uroczystości ku czci osób niezwykłych. Niezwykłych dlatego, że dzięki nim zawdzięczamy to, że żyjemy dzisiaj w wolnej Polsce. Myślę, że często nie doceniamy słowa wolność i niepodległość. Wydaje nam się to tak oczywiste, że szczególnie dla młodych ludzi, że żyjemy w kraju wolnym, niepodległym, że przechodzimy obok tego obojętnie. A jednak tak nie było zawsze.
O tą wolność należało walczyć, tą wolność należało często przypłacić własną krwią, często własnym życiem. I taka postawa zasługuje na szczególne uznanie i szczególny szacunek, bo to kwestia odpowiedzialności za nasz kraj, kwestia poświęcenia. Często smucą nas takie badania opinii publicznej, gdzie szczególnie ludzie młodzi dzisiaj mówią, że nie oddaliby życia za ojczyznę. Często tak bywa niestety. I myślę, że takie spotkania jak to dzisiejsze powinny przełamywać taki stereotyp myślenia, bo Polska jest naszą wspólną wartością. Oczywiście dziś żyjemy w innych czasach. Dziś wydaje się, że jesteśmy bezpieczni, choć sygnały zza wschodniej granicy pokazują, że nie można być tego w 100% pewnym, ale jesteśmy na innej ścieżce. Dlatego warto do tej historii powracać i warto uszanować właśnie tych, którzy swoim zaangażowaniem, swoją postawą dali nam wspaniały wzór do naśladowania. I za to Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i cieszymy się, że to spotkanie właśnie w szkole, której patronuje Armia Krajowa, w której jest tylu młodych ludzi, którzy tą historię mogą nie tylko wyczytać z książek, ale mogą też ją dotknąć poprzez kontakt z Wami, poprzez te wszystkie lekcje, te wszystkie imprezy i wydarzenia, które wspólnie organizujecie. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Liczę na to, że dalej szkoła będzie tą tradycję patriotyczną pielęgnowała, wpajając te cenne dla nas wszystkich wartości, a my będziemy mogli cieszyć się jeszcze długo Waszą obecnością i Waszym wspaniałym przykładem dla nas, Polaków, dla nas Szczecinek. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Znaczenia. Jestem dumna. Tak. Jeszcze raz. Panie generale, jestem dumna i wzruszona. Serdecznie. Miło, że mogę wręczyć Pani odznakę wyróżnioną przez kapitułę Armii Krajowej w Warszawie. Dziękuję serdecznie. Proszę uprzejmie. Pani Gabriela Kozakiewicz.
Armii Gabrielo, za patriotyczne wychowanie młodzieży w duchu patriotycznym kontynuujesz nasze hasło Póki honor i ojczyzna.
Dopóki ziemia kręci się, o Panie, daj nam znak. Władze spragnione uczyń, by władza im poszła w smak. Hojnych puść między żebraków, niech się poczują lżej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Panie zielonooki mój, Boże jedyny spraw. Dopóki ziemia toczy się, zdumiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wciąż jeszcze wystarcza jej, daj nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej. Daj nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej. Wojenko, cóżeż ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani. Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Rdzą nam dola na rufach osiadła, w krzywe patrzeć kazała zwierciadła, wiodła szlakiem dobrym i złym.
Napełniliśmy groby koślawe, a piosence oddaliśmy sławę, po polach rozwłóczył ją dym.
Niepotrzebnym i nieuznawanym, tym najbliższym i tym zapomnianym, mój ubogi ofiaruję rym.
Byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa, ustom pieśnią, sercu krwawą łuną, Armio Krajowa.
Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.